Wygląda na to, że internetowy świat znowu zachwycił się nietypowym odkryciem związanym z córką jednego z najbardziej znanych przedsiębiorców naszych czasów. Vivian Jenna Wilson, córka Elona Muska, ponownie przyciągnęła uwagę internautów, tym razem w niezwykle kreatywny sposób. Po tym, jak w marcu elokwentnie podzieliła się swoją pasją do piosenki Gaja Justyny Steczkowskiej, postanowiła zrobić krok dalej i wyrazić swoje uznanie w nietypowej formie. Poprzez taniec. czwartego czerwca tego roku Vivian opublikowała na popularnej platformie TikTok krótki filmik, na którym prezentuje taneczny układ inspirowany występem Justyny Steczkowskiej na Eurowizji. Mimo że nagranie trwa zaledwie kilka sekund, z pewnością dostarcza ogromnej dawki energii i pozytywnych emocji. Patrząc na Vivian tańczącą na eleganckiej drewnianej podłodze, można dostrzec jej zaangażowanie i radość z odtwarzania charakterystycznych ruchów polskiej artystki. W ciągu krótkiej chwili filmik zdobył serca wielu widzów, którzy nie szczędzą ciepłych słów w komentarzach. Córka Elona tańcząca do Gai to mój ulubiony odcinek crossoverowy. Justyna Steczkowska jest królową tak samo jak ty. Zgadzam się, ta piosenka była niesamowita, pisali zachwyceni internauci. W komentarzach nie zabrakło także oznaczeń samej Justyny Steczkowskiej, co z pewnością nakręca oczekiwania fanów na reakcję artystki. To już nie pierwszy raz, gdy Vivian wyraża swoje uznanie dla talentu Justyny Steczkowskiej. Jeszcze w marcu na platformie Threads otworzyła się na temat swojego silnego przywiązania do utworu Gaja, podkreślając, jak bardzo wpłynął na jej życie. Przyznała, że klimat tej piosenki zagościł w jej głowie i w sercu, co zrobiło na niej ogromne wrażenie. Na te wyznania Justyna zareagowała z wielką wdzięcznością, nie kryjąc zaskoczenia, że jej utwór dotarł aż do Stanów Zjednoczonych. W rozmowie z Pomponikiem artystka wyznała: To jest dla mnie największy szok z możliwych. Po pierwsze, Stany Zjednoczone nie są zaangażowane w ten konkurs, a jednak ta piosenka znalazła swoją drogę do Vivian. Jak to się wydarzyło? Nie wiem, jestem w takim szoku. Bardzo dziękuję i jest mi bardzo miło. Nawet wrzuciłam na swoje story, że wow. Ta historia dowodzi, że muzyka potrafi przekraczać wszelkie granice i łączyć ludzi niezależnie od ich pochodzenia czy statusu. A tanecznym wyrazem uznania córki Elona Muska niewątpliwie przyczyniła się do większej popularyzacji twórczości Justyny Steczkowskiej, pokazując, jak silne jest połączenie sztuki i emocji. Czy zabrzmi to jak zachęta dla innych artystów do odkrywania nowych dróg wyrażania swojego uznania? Z pewnością ta sytuacja jest świetnym przykładem na to, jak pasja może łączyć pokolenia i kultury.